Dzień dobry moje drogie lwy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na lato. Sprawdzimy sobie, jakie możliwości, jaki potencjał niesie dla Was lato, ale sprawdzimy sobie również na przykład, z jaką potencjalną przeciwnością przyjdzie Wam się zmierzyć i co więcej, jak ją pokonać. Słuchajcie, dla lwów, które mają ascendent w baranie lub księżyc w baranie, zapraszam Was do czytania dla barana. Naprawdę must have, bo tam pokazały się świetne energie. A dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że wiem, że część z Was, osób, które mnie oglądają, właśnie ascendent i księżyc w baranie macie, więc zapraszam. A teraz zaczynamy. Lew trochę znudzony, niezadowolony z czegoś jesteś latem. Hmm. O Jezu, bo coś, e, bo coś, co wyglądało obiecująco, bo, ale spoko, poprawisz koronę, pójdziesz dalej. Powiem Ci tak, no coś, co, coś, co wyglądało obiecująco, e, w co być może włożyłeś dużo sił, dużo zaangażowania, dużo czasu, to może być, wiesz, praca, to może być jakaś ważna relacja dla Ciebie, tak? No nie poszło, nie poszło, nie poszło. Jest smutek, jest rozczarowanie, jest znudzenie. Ta osoba okazała się być kimś innym niż zakładałeś, drogi lwie, na przykład romantycznie. Próbuje Cię przeprosić, wiesz, troszkę taka energia. Ty się zastanawiasz, czy w ogóle chcesz. No więc jest tutaj taka trochę mieszana na początku energia. To lato może być dla Was, może dopóki nie wejdziecie w swój własny sezon, tak, lwi, może być dla Was trochę mm, rozczarowująca, ale rozczarowująca emocjonalnie. To nie oznacza, że nie będą, nie będzie szans na różne fajne aktywności i formy spędzania czasu, prawda, na jakiś chill, na jakąś zabawę i tak dalej. Raczej pokazuje się trochę, trochę taka częściowa energia dla, częściowa energia dla lwa, gdzie ewidentnie jakaś osoba, ym, znajomość po prostu Cię znudziły albo rozczarowały. To jest pierwsza informacja. Natomiast ktokolwiek Cię rozczarował, to jego problem. Jeśli to jest damsko-męskie, to tylko powiem paniom, to jest problem tego, tego osobnika, dlatego że tak jak wspomniałam w drugim zdaniu dosłownie, yy, minie czas, trochę czasu, może cztery tygodnie, może pięć tygodni, może mniej, może więcej, ale jeszcze tego lata poprawisz koronę i pokażesz, kim naprawdę jesteś, droga lwiczko, ten blask wróci, ok? Więc luz blues. Mm. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, tutaj dla, jed-, dla, dla kogoś jest taka wiadomość, żeby... Yy, mm, jeśli jesteś niezadowolony ze swojej pracy, jeśli jesteś nie, nieukontentowany ze swojej pracy, to dla mnie ta królowa buław bierze sprawy w swoje ręce, bierze większą odpowiedzialność za swoje życie i po prostu robi coś, działa w taki sposób, zmienia swoje życie zawodowe, żeby być na piedestale, żeby być docenioną, żeby wszyscy ją, że tak powiem, może nie wszyscy, no ale żeby być docenioną, żeby być zauważoną, żeby ktoś w końcu, że tak powiem, zwrócił uwagę na jej wysokiej jakości kompetencje i skillsy, więc taka informacja jest dla lwa. Czas y, dla lwa, który jest niezadowolony ze spraw zawodowych, tak? To jest drugi scenariusz. Czas wyjść z tego poczucia, nie wiem, nie chce mi się, wszyscy są niefajni, to mi się nie podoba, tamto mi się nie podoba. E, po prostu okej, trudno, jest jak jest. E, Dłużej tkwienie w takim, że tak powiem, zawieszeniu, znużeniu, apatii, Znudzeniu i zniechęceniu w niczym Ci nie pomoże. Tu jesteś Ty, bo to jest królowa buław, czyli odpowiednik e, ognistej energii trygonu ognia. Rusz się po prostu, zmieni się coś na lepsze, ale musisz zechcieć to zrobić. Musisz zechcieć to zrobić. Musisz zechcieć wstać, musisz zechcieć rozejrzeć się dookoła, musisz zechcieć się wyprostować, musisz zechcieć zacząć działać, żeby coś się zmieniło. Więc um, zupełnie inaczej będziecie wychodzić moim zdaniem z okresu lata, z czasu lata, tak? Z tego, z tej pory roku. Um, jeśli coś Was zmęczy, znudzi w międzyczasie, to tak jak mówię, to nie potrwa długo. Zaskoczy niezbyt pozytywnie i to jest raczej miłosne. Eee, Jeszcze może być znudzenie w związkach, ale ono też mija. Tutaj też się dzieje coś, co powoduje, że e, łapiesz swój blask z powrotem, że znowu wszystkie oczy na ciebie, tak? E, co może mieć pozytywny wpływ na twój związek, w sensie stałą relację, w której jesteś. Ale jest też lew zmęczony, szczerze mówiąc. Już tak abstrahując od tych wszystkich rzeczy, które powiedziałam wcześniej, już po prostu ci się nie chce pewnych rzeczy. Marzysz o czymś innym w ogóle, tak? No, marzysz o czymś innym, więc też na to bym zwróciła uwagę. Okej, i pokazał się baran. To bardzo ciekawe, bo ja za na początku tego filmu zachęcałam Was do tego, żeby obejrzeć sobie film dla barana, dla osób, które mają ascendent i księżyc na przykład w lwie, w baranie, przepraszam moje drogie lwy. Natomiast tutaj u Was na pozycji, z jaką potencjalną przeciwnością przyjdzie Wam się zmierzyć, pokazuje się karta cesarza, co jak wiemy w tarocie jest odpowiednikiem barana właśnie. Więc... E, ale to jest, że tak powiem, jakakolwiek przeciwność między to, jeśli lew ma barana w swoim życiu, tak? Albo no to z jakąkolwiek przeciwnością ze strony barana przyjdzie ci się zmierzyć, zostanie to naprawione, będzie nadzieja na przyszłość, uzdrowione. Jeśli lew ma ascendent w swoim życiu, to powiedziałabym, posłuchaj filmu właśnie dla, ascend- dla barana, tak? Jeśli masz ascendent w baranie, <laughs> może jeśli masz ascendent w swoim życiu, powiedziałam? Być może. Jeśli masz ascendent w baranie, to posłuchaj filmu dla barana, bo tam znajdą się wskazówki, tam znajdą się, że tak powiem, tam znajdują się wskazówki, tam znajdują się informacje dla Ciebie, które mogą być bardzo pomocne, żebyś wyszedł, żebyś wyszła z tego poczucia niezadowolenia, apatii, zniechęcenia i znużenia. Ogólnie pokazuje się jako potencjał do niesnaski. Rozmowa bądź nieprzyjęcie propozycji od ważnego mężczyzny. To może być wasz stały partner, to może być wasz szef, to może być w ogóle jakiś, powiedziałabym, nie wiem, wysoko postawiony mężczyzna, mężczyzna na wysoko postawionym stanowisku i mm, zaogni się między wami jakieś nieporozumienie po tym, jak nie przyjmiesz jego propozycji, bo pokazujesz się jako ktoś, kto nie jest do końca, że tak powiem, zainteresowany. Natomiast w tym momencie powiem Ci tak, trzeba tę propozycję lekko no, skoordynować pod siebie. I tutaj łapiesz ten flow do tego, żeby to zrobić i sytuacja się naprawia. Taka informacja dla lwa.
Wszelkiego rodzaju niepowodzenia w związkach, niesnaski w, w stałych, mówię teraz, w stałych związkach. No wiesz co, też pokazują się jako możliwe do naprawy. Jeszcze jedna rzecz. Dla osób, które są w trójkącie, muszę to powiedzieć, ten trójkąt pokazuje się, no tym, to oczywiste, ale latem, na początku lata pokazuje się jako ym, sytuacja, która już Cię mocno zmęczyła. Mocno zmęczyła. Do tego stopnia, że wręcz zabrała Ci Twoje światło, zabrała Ci właśnie Twój blask. Tak? Um, no, nie będziemy wchodzić w szczegóły i w detale. Koniec. Natomiast to bardzo ciekawe, bo z końcem lata jakby ten mężczyzna, który najprawdopodobniej jest żonaty, albo ma jeszcze nieuregulowane swoje sprawy z przeszłości, pokazał się w energii kogoś, kto przedstawia Ci propozycję, przedstawia Ci propozycję, która ulecza jakieś sprawy, która daje nadzieję, która niesie nadzieję, która jest odpowiedzią na to, na co zasługujesz, droga lwiczko. Jeszcze takie informacje. Natomiast wiecie, w karcie gwiazda, nadzieja, optymizm, turururu, wszystko fajnie. Natomiast tutaj też warto y, być racjonalnym bardzo. Czy odnośnie tego, co ten człowiek proponuje, czy ta nadzieja i ten mój optymizm i to moje idealizowanie, no właśnie nie jest jakimś fantazjowaniem. Czy ta nadzieja jest możliwa do zrealizowania, tak? Czy to życzenie jest możliwe do zrealizowania, ok? Jest jeszcze ktoś, kto spełni Twoje życzenie, bądź będzie chciał spełnić Twoje życzenie i to się pokazuje jako, um, jako bardzo przyjemne. Wskazówka dla lwa. I idziemy dalej z kartami. Wskazówka dla, dla, dwa, dla lwa. Świat. Nie wiem, co mam Ci powiedzieć. Otaczaj się kobietami. Tutaj bardzo fajnie się prezentują. Pokończ wszystko przed swoim może w czasie sezonu swojego znaku albo do czasu swoich urodzin, co Twoim zdaniem już chciałabyś zakończyć, chciałbyś zakończyć w tym upływającym już jednak roku Twoich urodzin, zanim wejdziesz w nowy rok dla siebie. To troszkę taka informacja. Ciesz się z siebie, ciesz się ze swoich sukcesów, mniejszych, większych, słuchaj. Jeśli możesz gdzieś wyjechać daleko, bo to jest mniej więcej taka energia, zaplanuj ten wyjazd, szczególnie jeśli jesteś naprawdę zmęczony lub znużony swoim życiem albo już po prostu wypalony być może zawodowo i potrzebujesz tego resetu i tej regeneracji. Niech to będzie jakieś wyjątkowe dla Ciebie miejsce. To ma być miejsce wyjątkowe dla Ciebie, nie dla mnie, tak? Gdzieś w świecie daleko. Dobra, co my tu mamy? Mm-hmm. No jesteś, zobacz. Widzisz?
Okej, po kolei. Pierwsze przesłanie dla Ciebie mówi, drogi lwie, że będziesz gotowy do tego, żeby mm, wprowadzić do swojego życia jakąś nową, ekscytującą historię. Drugie przesłanie to jesteś Ty i pokazuje się, pokazujesz się w energii kogoś bardzo e, odważnego, bardzo, że tak powiem, lojalnego względem e, jakiegoś konkretnego środowiska być może. E, Pokazujesz się jako kogoś, jako ktoś, kto jest w stanie, że tak powiem, zarządzić pewnego rodzaju sprawami, kto jest na straży pewnych spraw, chroni, e, no i tak, chroni i broni. Jeszcze taka mi informacja do głowy przychodzi, nie wiem skąd. Dodatkowo jeszcze pokazuje się dla Ciebie ym, prośba o to, żebyś... Ym, no właśnie, to bardzo ciekawe, bo mi się wydaje, że chodzi o tą informację, która płynie z karty cesarz. Ten cesarz, przypominam, pojawił nam się na, po, na mm, pozycji przeciwności. Moim zdaniem on po raz drugi coś Tobie zaoferuje, po raz drugi, że tak powiem, spróbuje coś między Wami zainicjować. I to przesłanie moim zdaniem odnosi się właśnie do takiej sytuacji. Ono mówi, żebyś zachował wiarę w siebie w takim znaczeniu, że pewność siebie e, był w zgodzie ze sobą w czasie, e, gdy będziesz coś omawiał z tym człowiekiem, gdy będziesz chciał być może ponownie, że tak powiem, drogi lwie, przystąpić do jakichś rozmów z, tych z tym człowiekiem. No, bo tu może być jakiś łut szczęścia e, za tym, ale chodzi o to, żebyś nie, nie dawał się, e, dobra, powiem to, nie dawał się trochę jakby na tor boczny gdzieś postawić. Taka energia, że ta, że ta pewność siebie w czasie rozmów z tym człowiekiem, w czasie negocjacji jakichś być może, kontaktów z tym człowiekiem jest tu kluczowa. Dobra, dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.